Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata, wprowadź u tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Proszę, usiądźcie. Szóste kazanie. Jesteśmy przy pierwszym przykazaniu. Pierwsze przykazanie nakazuje oddawanie czci należnej Bogu jako Stwórcy. To jest bardzo istotny element, bo wtedy łatwiej nam będzie zrozumieć problem dziecka ze szkła, z probówki. Oddawanie czci Bogu jako Stwórcy. Co to znaczy? Że ja jako człowiek bez ingerencji istnienia Boga nie zaistniałbym. Skoro Bóg jest Stwórcą, to ja jestem podwładnym. Skoro On mnie wymyślił, to On ma plany wobec mnie i chce przeze mnie realizować swoją wolę.
A skoro jest Bogiem pełnym miłości, więc ma jedno marzenie, bym całą wieczność był przy Nim. Jeśli to odrzucimy, to później wszystkie ludzkie ingerencje we wszystko są usprawiedliwiane. O człowieku ze szkła Bóg mówi, to jest wasze gmyranie. To jest produkt. To nie jest akt stwórczy. Bo ja wszystko tak uczyniłem w wymiarze żyjących wszystkich istot na ziemi, że to się wszystko dokonuje w formie aktu stwórczego. Przez moją wspaniałą mądrość, zaplanowanie, ukształtowanie. Z plemnika, którego nie ujrzysz gołym okiem, powstaje człowiek dwumetrowy. Fenomenalnie zbudowany, perfekcyjnie funkcjonujący, jeśli idzie w harmonii z Bogiem. Jeden jest wasz Bóg. Bardzo konkretne i, moi drodzy, istotne zdanie. Jeden. Co to znaczy? Nie ma innego Boga poza naszym. Jedyny. Wszystko to, co wam oferuje Kościół w dniach jedności, ekumenizmu, jest to czysta herezja, bałamucenie. Jeden jest wasz Bóg. Dzisiaj Kościołowi jest potrzebna konfrontacja Eliasza. Zwołać wszystkich tych proroków Baala, szatana, to co zrobił na górze Karmel. Eliasz zwołał ich 850. Jest was więcej, zaczynajcie. W swoje modły niech stąpi ogień i pochłonie ofiarę. Pół dnia skakali, kaleczyli się. Ten leżał w cieniu i dogadywał ją. Chłopy, głośniej, bo może Bóg wasz śpi. Kiedy przyszedł czas na jego ofiarę, kazał dół wykopać, przynieść dwa zwierzę ofiarne, zalać to wszystko wodą.
Ogień zstąpił z nieba i pochłonął wodę, drwa i ofiarę i zwierzę na tych drwach. Co zrobił Eliasz? Kazał wyzabijać wszystkich. Wyrżnął 850 urzędowych proroków, bo oni byli wszyscy na usłudze królowej i to chyba było za króla Achaza, Ahaba. Ongiś, kiedy mnie cylnęli, macie to na okienkach, też wygłosiłem bardzo mocne kazania. Wzywam proroków Baala na konfrontację. Dzisiaj jest ich niemożebna ilość. Więc pamiętać pierwsze przykazanie. Każe nam oddawać cześć Bogu jako Stwórcy. Drugi punkt, że jest tylko jeden Bóg. Nasz jest jedyny. To będzie Pan mówił, wszystko inne to są bóstwa. Nie ma innego Boga, który zbawia, etc. Jeden wasz Bóg jest nieśmiertelny i niestworzony. Nieśmiertelny to jeszcze pojmiemy, ale niestworzony to już przestrzeń ogromnej wiary i wielu nieraz naszych zmagań. Niestworzony, czyli był od samego początku. On sam dla siebie jest źródłem wszystkiego. Nie pamiętam, który 37 albo 6 psalm to pięknie mówi. Pokażcie mi Boga, który jest podobny naszego Boga. Nasz Bóg jest tylko Panem. To już jest psalm Dawidowy, to jest 1000 lat przed narodzeniem Pana Jezusa. Ta sprawa już jest perfekcyjnie ustawiana w nauczeniu narodu izraelskiego. Jeden jest wasz Bóg, nieśmiertelny i niestworzony, a wszystkie inne istoty i rzeczy należą do świata stworzonego. Wszystkie bóstwa, wszystkie uda, buddyzm, islam, wszystko to należy do świata stworzonego. Wymysł człowieka.
Ukazałem stworzonego, czyli to, co stworzył, tu myślę o wymiarze istot i materii. Jeśli idzie o religię, no to wymysł człowieka, nie? Uwiedziony przez demona. Ukazałem wam pełnię prawdy poprzez mojego Syna, który narodził się w świecie stworzonym. To następny wielki fenomen naszej wiary katolickiej. Bóg przybiera kształt człowieka i przychodzi, aby mu pomóc. Aby umrzeć przybity do krzyża i odrodzić was moją łaskę. Jeden jest Chrystus i On jest jedyną drogą do nieba. Następne, bardzo konkretne zdanie naszej wiary. Jeden jest Chrystus i On jest jedyną drogą do nieba. Ci wszyscy, którzy albo nie poznali Chrystusa, albo nie chcieli zgłębiać swojego życia w Nim, jeśli byli ludźmi prawymi, dostaną się do czyśćca, tam będą tę drogę poznawać. Przypominam dramatyczny wykład dla kapłanów lubelskich przed kilku laty przez profesora kapłana na temat różnorodności religii i dziennikarz ubolewał, że na wykładzie popołudniowym zostało kilku księży, bo było kilkuset do południa, by złożyć podpis, a później, bo to są zgonki katechetyczne, więc trzeba. I dziennikarz płakał. Jakie mądre myśli ten ksiądz profesor dawał. Kapłani by poznali, że w innych religiach jest też zbawienie. Nauczyliby się większej tolerancji. Wy katolicy, mówił biskup Rzymu, chcecie tylko wszystkich wchłaniać. No to biskupie Franciszku, czeka cię bardzo ciężka droga przez czyściec. Obyś się jeszcze złapał na ten pociąg.
Dlatego kult boski należny jest tylko Bogu Trójjedynemu. Cały wysiłek teologii posoborowej, po tym heretyckim Soborze Watykańskim II, ukierunkowany był na rozbicie Trójcy Świętej. Udało się jej. Wygnali Ducha Świętego z Kościoła katolickiego, wprowadzili powiew ducha szatańskiego z protestantyzmu i to zaraziło masowo Kościół polski. Rozprawili się z Panem Jezusem, zniknął kult eucharystyczny, do 80% kapłanów i wiernych nie wierzą w obecność Pana Jezusa i robią wszystko, żeby nie wypłynął kult Boga Ojca. Bóg Ojciec czeka na swoje święto w pierwszą niedzielę sierpnia i czeka na swój dzień, siódmy dzień każdego miesiąca ma być oddany wyjątkowej jego czci. Ludzie kompletnie nie rozumieją, co to jest Bóg w Trójcy jedyny. Teraz, kiedy Kościół katolicki rozbroił Trójcę Świętą, uroczyście buduje się wam religię uniwersalną, synkretyzm religijny, który się wam podaje już oficjalnie z całym rozmachem. Synod biskupów w październiku pokazał wam oficjalną drogę Kościoła. Nie pójdziemy do Matki Bożej, pójdziemy do Matki Ziemi. Nie pójdziemy do naszego Boga, a pójdziemy do Boga Indian. Dlatego kult boski należny jest tylko Bogu w Trójcy jedynemu. Cała reszta jest stworzeniem, a więc wszyscy inni bogowie są ukrytymi pod wieloma postaciami stworzeniami udających bogów. Powtarzam to zdanie. Cała reszta jest stworzeniem, a więc wszyscy inni bogowie są ukrytymi pod wieloma postaciami stworzeniami udających bogów.
I biskup Rzymu ma czelność podpisywać umowę religijną, czyli integrację nas katolików do islamu Arabii Saudyjskiej i nam mówi, że Bóg katolików jest za wielością religii. Co to znaczy? Za wielością bogów. Czy wy to rozumiecie? Biskupi obradujący w Rzymie w październiku jasno stwierdzili, że Pachamama jest Bogiem Indian. Więc my ich musimy czcić, bo oni mają swojego Boga. Takie wypowiedzi czytałem w wypowiedziach ekspertów synodu. Dzieci nikt nie reaguje. Wszyscy inni bogowie są pod wieloma postaciami stworzeniami udającymi bogów. To złe duchy albo ludzie, którzy im się oddali. To chyba było lata o 70. albo 80. początek. Jeden z wyznawców islamu napisał książkę na temat Koranu. Szatańskie wersety. Wyrok śmierci ma ukryty gdzieś. Ma cały czas ochronę. A nam mówią, że Allah jest Bogiem. Przecież wytyczne biskupa Rzymu Franciszka są konkretne. Nie wolno nam nawracać Żydów katolikom. Nie wolno nam nawracać protestantów. Na własne oczy słyszałem, jak był w Armenii, nie wolno nam nawracać prawosławnych. No to po co misję? Dlatego po co dawać pieniądze? Żeby leżeli tam w cieniu, nic nie robili, nasi dziadowie harowali równo. I umierali tonami. Po 30% wsi umierało. Więc te pod wieloma postaciami, stworzeniami udającymi bogów, to są złe duchy albo ludzie, którzy się im oddali.
Mamy jasno sprecyzowane stanowisko dogmatyczne o ilości bogów. Każdy, kto z was wygłasza inne poglądy, nie jest katolikiem. Żeby to zrozumieć, trzeba było wydać dokumenty soborowe o wolności sumienia, o wolności wiary. To wszystko wielości, to jest wszystko tak perfekcyjnie przygotowane 60 lat temu, żeby dziś zakwitło w pełni. Teraz przestrzeń numer 2. Tamta jest przestrzeń w wymiarze ogólnoświatowym, co teraz poruszam. Teraz Bóg chce wejść w ciebie i mówi tak. Moje pierwsze przykazanie nakazuje umieścić mnie na pierwszym miejscu w waszym życiu. Zanim Pan Bóg to słowo wypowiedział w kwietniu tamtego roku, koniec kwietnia, to wcześniej przysłał nam Matkę Bożą. Przyszła z regułą mariańską, zakonną i nas uczyła wszystkiego od podstaw. Wstawania, spania, jedzenia, pracy, odpoczynku. Po prostu wszystko, co się człowiekowi należy. I pamiętajcie, jak uczyła wstawać. Kiedy się budzisz, pierwsza czynność, znak krzyża. Łóżku. O mój Boże, sprawy w tym dniu, który mi dałeś, wypełniła się Twoja wola. Podejmowała aklamację. Następnie kazała się przeżegnać, jeszcze leżąc w łóżku. Spuszczasz się na kolana, kolejna czynność. Nie ubikacja, kilkanaście sekund Twojego odniesienia do Boga. Duch wcześniej nas uczył, Duch Święty. Cokolwiek zaczynasz, wzywaj mnie. Gdziekolwiek idziesz, bierz mnie. Wszystko przedstawiaj. Wszystko przeze mnie, nie zostawię cię. Wy jesteście już w tej materii perfekcyjnie przygotowani. Dla was to zdanie nie jest nic nowego. Moje pierwsze przykazanie nakazuje wam umieścić mnie na pierwszym miejscu w swoim domu. Przed Duch Święty powiedział o ogniskach miłości, żebyśmy w naszych mieszkaniach obraz święty, duży, dawali w naczelnym miejscu, tam gdzie najczęściej przebywamy, gdzie chodzą ludzie.
Ojciec Pio kazał nam pobudować armaty powstańcze. Z Rybnika wiozę kolejną armatę powstańczą. Jest było 200. Już powstały po Polsce. Ktoś do ciebie idzie, widzi przy bramie głównej, przy drodze głównej figurę. No to on już z góry wie, kto to jest. Że dla tego człowieka Bóg jest tu pierwszy. Uważaj, jak wchodzisz. Później Bóg miał odwagę przyjść do nas i zaproponować: zróbcie medalion ku mojej czci Boga Ojca i noście go. A ja wam dam nie... Ilu z nas już go nosi. I to się nie da się bez niego żyć. Jeśli tylko macie taką możliwość, to go noście na zewnątrz, żeby ci ludzie zaczepiali. Co to masz? Co to jest? Żebyście mieli podstawę uruchomienia tego, co dziś Duch Święty mówi w litanii. Ja ci daję łaskę mówienia w porę i nie w porę. Jak zaczniesz sam, no to często nie w porę. A jak ktoś się zapyta o to, to jest w porę. Rozumiecie? Lepszej pory nie ma, byś ty błysnął wiedzą o Bogu. I mówił. Być pierwszym, do którego otwieracie usta po przebudzeniu. Bóg nam to przypomina, co nam mówiła Matka Boża. Pierwszym, na którego spoglądacie. Dlatego nie wyobrażam sobie, że w waszych sypialniach nie było świętych obrazów. Że budzisz się i widzisz Matkę Bożą, krzyż, ołtarzyk, dzieci. I ja już nie mam na ścianach gdzie co wieszać mam. Tak wszystko tam, gdzie śpię, nie ma żadnej rzeczy świeckiej. Kapujecie? Żadnego jabłka namalowanego czegokolwiek. Nie ma nic. Tylko same święte znaki. Jak mi przypomnicie podczas tego opłatka naszego jerychońskiego, no to bo wy jesteście tak bliski, nie? To wtedy was wpuszczę do mojego, bo się przechodzić, bo mam lewe wyjście, wpuszczę sobie was do pokoju, żebyście zobaczyli, że funkcjonuje tak samo jak wy. Niczym się nie różnimy, choć w niczym sobie nie komunikowaliśmy się, jak to urządzać.
Modlitwa poranna powinna być, czwarty punkt, hołdem składanym Bogu i poprzedzającym wszystkie nasze czynności. Jeśli wedle tych trzech punktów nie rozpoczniecie dnia, nic wam nie będzie rosło. Jeśli modlitwa jest rzeczą piątą, którą podejmujesz tego dnia, oznacza to, że ja, Bóg, jestem na piątym miejscu w twoim życiu. Moi kochani, minęło pół godziny, mówię amen.
Bóg zapłać.
Nasze ogłoszenia.